Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Workshop. Dzisiaj test kolejnego sprzętu. Tym razem będzie to klucz, klucz bezpieczeństwa firmy Yubico, znany popularnie jako yubikey. Ja mam wersję piątą N F C i dzisiaj przetestujemy sobie taki klucz sprzętowy, którym można zabezpieczyć i dostęp do giełd, i do różnych wielu innych rzeczy. Zaczynamy! Jak na początku każdego odcinka disclaimer, to nie jest materiał sponsorowany. Klucze kupiłem sobie sam, była zniżka w X komie i generalnie nikt tego materiału nie sponsoruje, ale jest oznaczony jako sponsorowany bez plansza partnerów, to tylko z tego powodu. E, no i generalnie mam do tego też jeszcze kabelek. Może na początku widok z góry, żeby pokazać Wam, co zawiera ten zestaw, który ja tutaj posiadam. Przede wszystkim e, to jest potrzebne użytkownikom, którzy używają kontru-, e, komputera P C i który nie stoi im lodówka gdzieś tutaj tego. Chodzi o to pod przede wszystkim, to jest wersja tych kluczy, wersja N F C. E, pokażę dlaczego N F C i tak dalej. Wersja na U S B typu C. Jeżeli macie starszy komputer, nie będziecie mieli tego portu w komputerze, więc potrzebna jest Wam przejściówka. Może być krótka przejściówka, a u mnie, ponieważ lodówka stoi trochę dalej, hub U S B też. W hubie U S B nie ma portów U S B C, więc ja potrzebuję takiego kabelka, który sobie po prostu nabyłem, najkrócej mówiąc. I teraz taki kabelek sobie po prostu odpakuję. Zwykły kabelek. Oczywiście ja sobie kupiłem jakiś taki może troszeczkę lepszy, może nie jakieś tam chujumuju dzikie węże, no ale jak widzicie, kabel dosyć solidnie, dosyć solidnie wykonany. Z jednej strony mamy gniazdo U S B typu C, o takie ło, a z drugiej strony zwykły port U S B wtyczkę typu A. Jest to pełna przepustowość, oni mówią, że to jest dziesięć gigabitów na sekundę, czyli teoretycznie U S B trzy zero w pełnym standardzie. Powinno to działać, więc coś takiego jest mi potrzebne. Podłączam to sobie, ponieważ ja będę używał teraz na stałe tych rzeczy, podłączam to sobie do portu U S B trzy zero. Jeszcze przy okazji sobie huba nie zmieniłem. No ale cóż, jak to mówią, nam strzelać nie kazano. Ok. Więc mam już podłączone do huba. Mam sobie tutaj gniazdko, do którego będę wtykał moje yubikeye. No i teraz yubikey jest już oczywiście otwarte, ja już sobie testowałem, zanim nagrałem odcinek. Prosty temat, klucz otwieracie, wyciągacie i macie klucz. Tak wygląda klucz. U S B typu C, tutaj dziurka do powieszenia na jakimś bryloczku, plus miejsce, do którego będziecie musieli zbliżać palec. Klucze są dwa, potrzebny jest jeden. Dlaczego dwa klucze? Trzeba by było parę słów o tym, dlaczego dwa klucze. Ano mianowicie, wyobraźcie sobie, że sobie wykupiliście, dodajecie klucz yubikey do giełdy Binance, czy jakiejkolwiek innej, nie wiem, crypto kropka com, cokolwiek, każda giełda, którą obsługuje. Zaraz pokażę Wam stronę, bo one się chwalą, kto z nimi współpracuje.
No i teraz y, dodajecie klucz, no i ten klucz pies wam pogryzł i szlag go trafił. Jeżeli jest to giełda kryptowalut, to możecie przejść ponownie, wyciszę komórkę, żeby nikt nie dzwonił. Proces K Y C, nie ma żadnego, nie ma żadnego problemu, więc, więc tutaj odblokują, zdejmą klucz, dodacie kolejny. No ale załóżmy, że chcieliście szybko środki odzyskać, bo akurat jest taka pompa, że nie można wytrzymać. Musicie czekać na weryfikację, support różnie działa. Ale to jest pół biedy. Da się odzyskać dostęp, najwyżej przepadnie Wam okazja na rynku. Gorzej, jeżeli jest to aplikacja, którą ściągacie na komputer i nie jest to, jak to się mówi, non-kustodialna, czyli nie ma tam żadnego nadzorcy. Jeżeli dostęp do takiej aplikacji zabezpieczycie tym oto kluczem i zgubicie ten klucz, no to koniec wam przyszł, jak to mówią Rosjanie. Fizdu gwizdu, dostęp do apski poszedł w pizdu. No i generalnie tak to wygląda. Po to jest potrzebny taki drugi klucz, może być ich więcej oczywiście, żebyście dodali go jako drugi klucz uwierzytelniający. To nie jest multisig, to jest po prostu albo ten, albo ten. Może być tych kluczy więcej, tak samo do giełdy kryptowalut, więc jak zgubicie jeden klucz, zawsze macie backup. Pamiętajcie, że tutaj nie ma żadnych seedów. Za chwilę zobaczycie, jak to się inicjuje. Ja może to pokażę Wam na przykładzie. Chciałem dodać sobie do, hmm, chciałem dodać sobie do giełdy crypto kropka com, e, więc najpierw ja się tutaj na spokojnie zaloguję do tej giełdy i zobaczę. Wydaje mi się, że ona obsługuje taką weryfikację, no ale pozwolicie, że ja się tutaj zaloguję. Zastanawiam się też, e, jeszcze tu kapczę, albo wiecie co, ja mam apkę crypto kropka com. Dobra, niech to będzie giełda, niech to będzie giełda Bybit. Na giełdę Bybit już akurat jestem zalogowany. I teraz, żeby dodać klucz uwy-, uwierzytelniania, musicie wejść w swój profil. Przepraszam Was na chwilę. Mam na coś alergię, nie wiem dokładnie na co. Chyba na koszykówkę. Albo w tym wieku też może na wysiłek fizyczny. No i teraz ja nie chcę upgrade'ować konta. Muszę wejść do, e, do settings i muszę wejść do Account and Security. Tutaj macie, e, tutaj macie, o proszę bardzo, zaraz Wam to pokażę. Macie tutaj w swoim koncie, u mnie jest akurat konto Mike Satoshi, kiedy ostatnie logowanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz zobaczcie, scrollując na dół, to jest zaawansowana ochrona, możecie dostać weryfikację YubiKey. Jeżeli wejdziecie sobie do Settings, jest po prostu nie zweryfikowaliśmy żadnego klucza. No więc dodajemy sobie taki klucz. Żeby dodać taki klucz, muszę wpisać hasło Google Authenticatora. Bez tego to nie pójdzie. Pamiętajcie o tym, że taki klucz możecie nosić przy sobie. Każdy taki klucz ma nadany PIN. To też, żeby nie było. Żeby nie było tak, że ktoś wam zhakował i tak dalej. I właściwie tym kluczem możecie mieć dostęp do wszystkiego. No i teraz tak. Oczywiście pojawiło się od razu ustawienia klucza, skonfiguruj swój klucz zabezpieczeń, to chodzi powoli od Brave'a. Czyli generalnie Windows mówi, że taki klucz zabezpieczeń, ok.
Spowoduje to, e, będzie w stanie sprawdzić model zabezpieczeń Twojego klucza. Tak. No i teraz włóż klucz zabezpieczeń do portu U S B, czyli mam klucz, mam port U S B, wtykamy sobie, to jest U S B typu C, więc tutaj nie ma góra-dół. Włożyłem klucz zabezpieczeń do portu U S B i teraz wprowadź, yy, wprowadź swój PIN. OK. Dotknij, patrzcie, to jest ważne, muszę dotknąć tutaj na tym migającym polu. Dotykam paluszkiem i teraz chcę to potwierdzić. Dodałem sobie klucz. Oczywiście tutaj jakaś tam nazwa, Chrome, coś tam, coś tam. No i teraz w tym momencie powinniście natychmiast dodać drugi klucz. No bo jeżeli akurat takie to, co mówiłem na początku. No więc teraz dodaję sobie drugi klucz. Jeszcze raz weryfikacja. Zobaczymy, czy będzie to... Mam nadzieję, że giełda jest tak skonstruowana, że jak mam klucz, to już nie będę potrzebował weryfikacji dwa F A, no ale być może na dodanie tego... E, zobaczmy, czy czas się nie skończy. Możecie sobie te hasło potwierdzam. No i teraz ustawienia klucza i zabezpieczeń. Tak, ten klucz, e, ten klucz wyciągam i teraz wkładam OK. Kontynuuj instalację, tak. I teraz e, włóż klucz zabezpieczeń do portu U S B C. OK, włożyłem, włożyłem klucz. Jeszcze raz kod PIN. Dotknij klucza zabezpieczeń. OK. Potwierdzam. Moje klucze zostały dodane. I teraz teoretycznie powinienem móc, e, zobaczmy, czy one są dodane. Tak, są dodane dwa klucze. Oczywiście e, nie wiem, dlaczego jest tak na, nazwa, to mogę je usunąć. Nie wiem, dlaczego nie mogę tutaj sobie tego zmienić nazwy, no ale mniejsza z tym. Wylogowuję się, wylogowuję się z tego konta, gdzie tu jest logout. To jest download, e, logout. Wylogowuję się z konta, wyciągam klucz. No i teraz, jeżeli chcę się zalogować, zobaczymy, co będzie. Próbuję się zalogować. Weryfikacja poprawna. Proszę bardzo. I teraz klucz dostępu dla aplikacji może być telefon zewnętrznego klucza zabezpieczeń. No i teraz generalnie podłączam sobie klucz. Użyj zewnętrznego klucza bezpieczeństwa. Tak. No i teraz oczywiście PIN. Pyk. Dotknij klucza, to jest bardzo ważne. Jesteśmy zalogowani na giełdę Bybit. Jesteśmy zalogowani na giełdę Bybit. Zastanawiam się teraz nad jedną rzeczą, co będzie w przypadku, jeżeli ja, jeżeli ja będę próbował wypłacić środki. Wiecie, wejdę sobie tutaj na funding account, jakieś tam środki mam, e, mam jakieś shrapnele, nawet U S D T. No to załóżmy, że ja go sobie spróbuję wypłacić na swojego MetaMaska po Polygonie, to będzie dosyć szybko. Ciekawi mnie po prostu, co będzie, jeżeli będę chciał sobie wypłacić na przykład, nie wiem, dodaję sobie adres, dodaję sobie adres Matic i wezmę sobie dziesięć, dziesięć dolców. Chcę sobie wypłacić. No i teraz zobaczmy, co się będzie działo. Tak, submit.
A widzicie, żeby wypłacić, trzeba, myślałem, że może ten klucz będzie Wam pozwalał też na wypłaty, ale dalej trzeba wysłać kod weryfikacji i dalej trzeba Google Authenticator Code, czyli jednak tutaj, jednak tutaj to nie działa, nie działa w ten sposób. Wejdźmy może w ustawień, bo myślałem, że wszystko będę mógł, e, myślałem, że będę mógł wszystko, settings, no nie, za daleko, mm, Account and Security, to było tutaj. No i teraz e, S M S Authentication, e, to jest niepotrzebnie, e, Verify Password, tu jest settings, Profile Picture, OK, e-mail i teraz to można login, withdraw, mogę odlinkować, tak? Chciałbym nie weryfikować się mailem, ale prawdę mówiąc tego, nie jeszcze, tego jeszcze nie sprawdzałem. To jest oczywiście nieskonfigurowany password i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy tutaj jeszcze w settingsach, ale tu raczej nic nie ma. To jest tylko kiedy ostatnio był używany klucz. A zobaczcie, konto wspiera do... Zastanawiam się, czy wy to widzicie. Widzicie. Konto wspiera do pięciu kluczy. Każdy, każdy może być powiązany z kontem. Ta autentyfikacja jest dostępna na bybit kropka com, Bybit i mobilne strony. Zobaczcie, aplikacja Bybita i mobilne strony w tej chwili nie wspierają kluczy, bo chciałem właśnie się zastanowić, jak to wygląda. Nie wspierają kluczy. Dobra, teraz tak, zobaczmy, jak wygląda logowanie na giełdę Binance. Jeżeli ja chcę się zalogować, no to Wam to pokażę. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Czy ja będę musiał podawać hasło, czy on... A właśnie, widzicie? Nawet nie trzeba podawać hasła, on od razu weryfikuje, od razu weryfikuje kluczem. Muszę oczywiście dotknąć. Czyli jeżeli haker zhakuje was komputer, jeżeli fizycznie nie dotkniecie klucza, to generalnie nic się nie stanie. Taki klucz może nawet siedzieć w komputerze. Tu mamy oczywiście użytkownika i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz zobaczmy, wejdźmy sobie do asetów na spocie i zobaczmy, czy jeżeli będę próbował wypłacić, czy będą jakieś dziwne hasła i tak dalej. Tu mam jakieś zero przecinek dwa E T H. No dobra, to spróbujmy wypłacić, yy, wypłacić yy, withdraw te zero przecinek dwa E T H. Spróbujmy ja sobie wypłacić, powiedzmy, na adres, yy, nie wiem, dlaczego mi adresu nie skopiowało, poczekajcie chwilę, zaraz sobie ten adres skopiuję. Yy, I ja chcę to wypłacić oczywiście po sieci Ethereum. Unmatched networks follow automatically removed. Jak to, jak to, jak to? O co tu chodzi? Dlaczego? <laughs> Przecież to jest, przecież to jest mój normalny adres. Zobaczmy, czy teraz będzie działać. No jest ok. No i teraz Ethereum chcę wypłacić wszystko, co tutaj mam z Ethereum, ze, z tego portfela. Klikam Withdraw. No i teraz Continue. I teraz zobaczmy, jak będzie weryfikacja. Proszę bardzo. W przypadku giełdy Binance weryfikacja wypłaty jest kluczem, tak? I teraz generalnie znowu PIN.
Dotknięcie klucza i wypłata poszła. W stosunku do tego complete, w stosunku do tego Binance, Bybit jeden zero. Słuchajcie, cała filozofia. E, jeszcze przechodząc sobie, jeśli chodzi o inicjalizację klucza, za pierwszym razem on wam każe nadać PIN, powtórzyć PIN i tak dalej. Cała filozofia. Wkładacie ten klucz sobie do komputera, inicjujecie go i tyle w temacie. Teraz tak, dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ bardzo często używacie gównianych maili. No i generalnie później, później są z tym problemy. Ja zaraz zobaczę jeszcze, słuchajcie, właśnie chcę Wam pokazać przy okazji, jakie firmy są wspierane. Zobaczcie, macie tak. Można do kont googlowskich, do Apple'a, do Coinbase, Microsoft, LastPassy. Zobaczcie, Kraken, do Twittera też zabezpieczenie. To jest bardzo ważne, bo możecie paść ofiarą ataku SIM-swap i ja do Twittera chyba w ogóle to włączę. Instagram, Brave, no wszystko, cokolwiek tutaj, YouTube, cokolwiek sobie tu wymyślicie, zobaczcie, Epic Games, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele, bardzo wiele firm tutaj jest wspierane, blockchain, Bitbucket, no naprawdę BitMEX, Bitfinex, wszystko właściwie, co się można tu scrollować i scrollować i scrollować i scrollować. Z tego Ubuntu, Chrome, naprawdę z czego znana jest, zobaczmy tutaj, Cloud Services, Browser Developers, Domains, Education, Media, Financial Services. O, proszę bardzo, zobaczcie, i tu mamy o Pushcoin, nie wiem, co to jest, NiceHash to wiadomo, Symantec, co ciekawe. No nie podane jest Binance, Bybit i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale to wszystko obsługuje. Pod względem dostępu tak to powinno wyglądać, no bo po to ja mam ten klucz, żeby nie dostawać hasła na S M S a, żeby nie podawać Google Authenticatora i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po to mam to, żeby tego nie robić. Z ciekawości, wiecie, zastanawiam się teraz, czy ja mam apkę Binance na komputerze, bo chciałbym jeszcze przetestować, chciałbym jeszcze przetestować jedną rzecz, a mianowicie jest Binance, jest Binance, zainstaluj. Nie miałem tego na komputerze. Chciałem przetestować, jak to wygląda na komórce. Czy apka Binance wspiera, e, wspiera ten. Nie wiem, dlaczego mi tak wolno pobiera. Czy apka Binance wspiera kabli? Powiem Wam szczerze, że kabli się tutaj ma na tym biurku tysiąc pięćset, sto, dziewięćset. Ja muszę tego większego huba U S B rozpakować. Przy okazji mam też hub U S B, to jest naprawdę T P-Link, tam gdzieś test robiłem. Taki kabelek z U S B C do huba, hub gdzieś leży na biurku. Oczywiście pod warunkiem, że używacie komputera P C, bo jeżeli używacie, jeżeli używacie komputera stacjonarnego, no to generalnie, yy, znaczy laptopa, to generalnie nie ma tego problemu, wszystko jest pod ręką.
Dobra. Mam apkę Binance i zobaczymy, co się teraz wydarzy. Oczywiście będzie problem, żeby Wam to pokazać, bo nie jestem w stanie jednocześnie podłączyć klucza i kabla U S B. I teraz tak, e, jakim typem jesteś? Doświadczony użytkownik. E, zaloguj się, mam już konto i teraz zobaczymy, co będzie dalej. Loguję się na konto z aplikacji i teraz zobaczymy, czy poprosi mnie o hasło. Proszę bardzo, to jest to, co chciałem zobaczyć. Zweryfikuj się przez klucz bezpieczeństwa, czyli biorę sobie takiego, taki klucz, taki klucz, podłączam go sobie do komóreczki, klucz bezpieczeństwa U S B. Podłączyłem sobie klucz, OK. I teraz naciskam i proszę bardzo, jestem zalogowany do konta na giełdzie Binance. Nie, nie chcę powiadomień. Jestem zalogowany, mam dostęp do swoich środków, tyle w temacie. Ciekawe, co się stanie, jak klucz wyciągnę. E, odłączono złącze U S B. Zobaczę, czy ja mogę sobie cokolwiek robić. No mogę teoretycznie. E, ok, ja nie chcę handlować. Nie chcę się wiedzieć, dowiedzieć więcej i tak dalej. Dobra, wszystko to działa. Czyli generalnie aplikacja Binance obsługuje także klucze. No to Binance Bybit dwa zero. Oczywiście tu nie chodzi o inne rzeczy, także to żeby nie było, że ja polecam cokolwiek. Chciałem Wam tylko pokazać, że apka Binance'a pokazuje, apka Bybita nie udostępnia takich rzeczy. I to właściwie na tyle. I teraz tak. Uważam, że każda osoba, która ma chociażby tysiąc dolarów środków w kryptowalutach, <clears throat> powinna albo mieć portfel sprzętowy, a do logowania tak naprawdę, jeżeli macie, słuchajcie, dwa klucze, w X-Komie była promocja, on normalnie kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, ja go kupiłem za sto dwadzieścia dziewięć, tam dwieście kilkadziesiąt złotych, dwa klucze. Naprawdę to nie są duże pieniądze. Dwieście kilkadziesiąt złotych na bezpieczeństwo. Oczywiście pod warunkiem, że ten jeden klucz będzie bezpiecznie przechowywany, ta kopia zapasowa. Dodatkowo on ma PIN, dodatkowo on ma N F C, czyli musisz dotknąć palcem, dotknąć palcem tego zabezpieczenia. N F C to znaczy, to nie dlatego N F C, N F C to jest, że zbliżeniowo też działa. No właśnie, swoją drogą, powiem Wam szczerze, sprawdźmy jeszcze N F C. Sprawdźmy jeszcze N F C. Ja teoretycznie będę mógł Wam pokazać na telefonie, na telefonie, jak to wygląda. Jest giełda Binance. Czekajcie, dodam sobie to do ekranu. Przesadzę sobie to na ekran, gdzie mam te wszystkie różne kryptowalutowe rzeczy. Później, czy ja mam jeszcze jeden ekran? A no tak, tu mam giełdy. No i teraz tak, zobaczymy, czy N F C, wiecie co, tylko teraz tak, moment. Ja zdejmę obudowę, bo mój czytnik N F C, ja mam taką dosyć grubą obudowę do telefonu. I teraz tak, podłączamy sobie ten telefon, odpalamy sobie aplikację Wyzor. To jest taka aplikacja, którą kiedyś kupiłem, żeby móc przechwytywać ekran telefonu.
Enabled. OK. Przechwytuję sobie ekran. Mam już ekran z wyzora. OK. Teraz zobaczmy. O, czekajcie, the connected, the connected device requires pairing confirmation, czyli muszę, muszę to sparować, tak? Tak, potwierdzam to. Nie wiem, dlaczego on tutaj nie... O, zawsze zezwalaj, zezwalaj, ok, jestem podłączony. Mam ekran komputera, więc teraz mam przygotowany taki obraz mobilny. Jak widzicie, jest mój telefon. Odpalamy sobie giełdę Binance, tylko że jesteśmy na apce niewylogowani, więc teraz ja postaram się... Nie, ja nie chcę płacić Binance'em. Gdzie tu jest opcja? Nie chcę żadnych niespodzianek. Te aplikacje, dobra. Gdzie jest opcja wyloguj? Ustaw kod PIN, moje limity, środki na maila. Nie, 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 nie. Dajcie mi, dajcie mi się spokojnie wylogować. Dobra, zamknę to wszystko, można dlatego, że ona była odpalana. Heh. No i teraz pytanie, pytanie, gdzie ja się mogę wylogować z aplikacji? Czy może tutaj? Dostosuj, dalej, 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 dalej. E, gdzie jest opcja wyloguj? <laughs> Czy ja muszę się... E, czy ja muszę... Ok, bezpieczeństwo. Wyloguj się, no w końcu znalazłem, no to powiem szczerze. Dobra. Jeszcze raz aplikacja Binance. E, no i teraz chcemy się zalogować, tak? E, nasz e-mail jest tutaj, on pamięta. No i teraz prosi nasz o klucz. Zweryfikuj poprzez klucz bezpieczeństwa. No i teraz użyjmy opcji N F C. Zobaczymy, on jest teoretycznie N F C, więc on powinien działać nie tylko, nie tylko podłączając go. No to teraz chcę N F C. Przyłóż klucz blisko urządzenia. Proszę bardzo. Proszę bardzo, słuchajcie. Jest! Działa! No bajka, po prostu bajka. Przykładacie, jest N F C. Wszystko fajnie. No to teraz, żeby się wylogować, to było chyba tutaj, tak. Podoba mi się to. Słuchajcie, naprawdę muszę przyznać, że to jest fajne. To jest fajne i tak powinno się działać. Proste, banalne w użyciu. Włączamy tutaj kabelek. Banalne w użyciu i w ogóle zajebiste. To by było na tyle. W krótkim podsumowaniu, jeżeli macie tu jakiekolwiek środki, nie tylko portfel sprzętowy, ale maile, Google wasze, wszystkie media społecznościowe pozabezpieczone kluczem. Klucze mają być dwa co najmniej, żeby nie było problemów. Tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Tak jak mówiłem, to nie jest sponsorowane. Ja bardzo często kupuję. Tak samo Trezor. Ja przecież też nie dostałem o paczce Trezora, to nawet nie chcę mi się wspominać. Przecież czasami dostaję do testów, czasami nie dostaję. Więc Dajcie znać, co sądzicie, czy może używacie już takich kluczy, a może nigdy nie słyszeliście, jest to pierwszy raz, kiedy o takim kluczu usłyszeliście. Gorąco polecam, naprawdę bezpieczeństwo przede wszystkim. Co chwilę słyszycie, ja publikuję, że ludzie stracili pieniądze. Dobra, z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu, a jednocześnie szczęśliwego nowego roku. Cześć!